Cześć, Urbix kropka P L z tej strony. Dzisiaj zrecenzuję zawodnika, który nie tylko lubi się pośmiać, ale też umie dobrze kopnąć.
Don't quite know whether that's. Uh, Chris Foy is going to take action. Oh, it's going to be a red card!
Panie i panowie, zawodnik tego miesiąca Eden Hazard. Na początek informacje. Piłkarz urodzony siódmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w, w Belgii.
La Louvière.
Nie no, nie takie informacje.
sto siedemdziesiąt trzy centymetry wzrostu, cztery gwiazdki sztuczek, cztery gwiazdki słabszej nogi, pracowitości wysoka w ataku i średnie w obronie. To wszystko wygląda znakomicie u grajka, którego domyślną pozycją jest lewe skrzydło. Co do statystyk na karcie, zacznijmy od tej najwyżej ocenionej, mianowicie od dryblingu. Najłatwiej mijać zawodników balansem ciała, jednak wykonywanie sztuczek Hazardem też daje radę. Jeśli zabawa prawym analogiem nie jest Ci obca, to tym zawodnikiem śmiało można walczyć w pojedynkach jeden na jeden. Jeśli zaś nie do końca wychodzi Ci robienie trików, to spokojnie, ten zawodnik może też dosłownie wyprzedzać zawodników, wykorzystując swoje zawrotne tempo. Tutaj wielkiej filozofii nie ma. Szukasz odrobinkę wolnego miejsca, wypuszczasz piłkę i jedyne co ci zostaje, to zastanowić się, w który róg strzelić bramkarzowi i ewentualnie jaką cieszynkę wybrać. Dużą zaletą jest ogromne przyspieszenie Belga, które pozwala na wykreowanie sytuacji sam na sam z bramkarzem. Często też faulowano naszego zawodnika, co przejawiało się dużą ilością rzutów wolnych. A te są dużą przyjemnością i przede wszystkim fenomenalną okazją do zdobycia bramki. Blisko czy daleko, nieistotne, jeżeli tylko przeciwnik nie stanie obrońcą na słupku, wysoce prawdopodobne jest to, że <laughs> będzie wyciągał piłkę z siatki. No chyba że tak jak tutaj, jego bramkarz wyjmie piłkę z samego okienka. Zastanówmy się jeszcze, co powinien mieć idealny skrzydłowy. Macie rację, oczywiście fryzurę. <laughs> No dobra, żartowałem, oczywiście chodzi o podanie. Tego kryterium długo oceniać nie będziemy. Podania ocenione na osiemdziesiąt siedem mówią same za siebie. Krótkie podanie? Górne na wolne pole? Krosik? Nie ma najmniejszego problemu. Eden Hazard do usług. Dzięki tym umiejętnościom Belg bardzo często notował asysty. Jedziemy dalej. Ustawianie się, czyli to, jak zawodnik pokazuje się kolegom z drużyny do podania. I znowu Hazard będzie zbierał pochwały. Tak jak widzicie, nasz lewoskrzydłowy nie ma z tym najmniejszego problemu. Ba! Czasami aż byłem w szoku tego, jak ten zawodnik przewiduje, gdzie spadnie futbolówka. Zachowywał się tak jak typowy lis pola karnego, a kiedy już dostawał piłkę, to oczywiście kończyło się to bramką. Póki co wygląda na to, że Belg jest zawodnikiem kompletnym.
Nic bardziej mylnego.
Ma jedną bardzo istotną dla fifowego wymiatacza wadę.
Chodzi tu o siłę. Może nie do końca jest tak tragicznie, ale moim zdaniem Eden Hazard powinien częściej odwiedzać siłownię. Wdawanie się w pojedynki siłowe tym zawodnikiem do najlepszych pomysłów absolutnie nie należy. Czasami jakimś cudem uda mu się pozostać przy piłce, ale większość starć bark w bark przegrywa. Na sam koniec to, na co wszyscy czekali. Zobaczcie, jak ten zawodnik strzela. Uderzenia z lewej strony finezyjnym strzałem dla większości bramkarzy są nie do obrony. Zdziwiły mnie też uderzenia prostym podbiciem, nawet lewą nogą. Był też jeden bardzo dziwny gol. Ale to tylko jeden. Mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała. Ocenę końcową zostawiam Wam, dlatego dajcie znać w komentarzach, ile punktów w skali od jednego do dziesięciu przyznalibyście fioletowemu Hazardowi. I to tyle, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. Hej!